Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam mojego gościa Robert Gromada, prezes firmy MediSensonic, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Karierę zawodową rozpoczynałeś od badań klinicznych. To pasja?
Tak, rzeczywiście tak. Tak się złożyło, że miałem to szczęście, że zacząłem pracować przy badaniach klinicznych, czego nie żałuję, ponieważ miałem możliwość pracy z bardzo ciekawymi tematami. Ciągle z Big Pharmą, ciągle z bardzo interesującym tematem. Uczyłem się w wieku 20 paru lat, jak zaczynałem pracę. Miałem możliwość dotknięcia tego wielkiego świata leków, badań klinicznych. I tak się potoczyło całe moje życie.
No i teraz zajmujesz się zarządzaniem MediSensoniciem. A czym zajmuje się MediSensonic?
No i rzeczywiście to jest w swoim życiu jakoś tak się udało konsekwentnie poprowadzić tą moją karierę, ponieważ MediSensonic jest w branży medtechu. Zajmuje się medycyną. MediSensonic jest firmą, która realizuje, tworzy bardzo ambitne projekty, które będą w przyszłości wyrobami medycznymi, ale mam to szczęście, ponieważ rzeczywiście tak to traktuję, że mam dużo szczęścia realizując, pracując przy tę firmę, tworząc, współtworząc z Zenonem Szczepaniakiem tą firmę, ponieważ mamy firmę bardzo, bardzo naukową, bardzo odkrywczą, która szuka rozwiązań, których nie ma na świecie i które lada chwila, mam nadzieję, skomercjalizujemy. W związku z tym jesteśmy w obszarze medycyny, medtechu i mamy bardzo ciekawą pracę.
No to trochę w zeszłym roku w takim razie porozmawiajmy o 2022. Jaki był ten rok dla Twojej firmy?
Ten rok był wyjątkowy, 2022, ponieważ to był rok kamień milowy, która firma przeszła kolejny etap. Przed 2022 rokiem mieliśmy dużo mniejszą firmę, kilkunastu, dwudziestoosobową i realizowaliśmy projekty związane ze stomatologią, bardzo odkrywcze. W zeszłym roku udało nam się pozyskać pieniądze publiczne z NCBR-u na granty związane z glukozą, glukometrem bezinwazyjnym, ciśnieniomierzem bezmankietowym. Dodatkowo udało nam się zdobyć zaufanie naszych inwestorów prywatnych, profesjonalnych. Też mamy szczęście, pracuje u nas wielu naukowców, jak i profesjonalni inwestorzy zaufali w naszą firmę. W związku z tym dla mnie to jest ten najważniejszy etap i najważniejsze działanie, jakie się wydarzyło w zeszłym roku, to uzyskanie tego zaufania ludzi prywatnych, którzy zaufali nam, naszej firmie. Otrzymaliśmy kilka nagród za nasze działania w zeszłym roku, za ambasadora innowacyjności, za innowacyjną spółkę. Udało nam się zrealizować kolejne kamienie milowe w naszych projektach w badaniach klinicznych. Zrealizowaliśmy, posunęliśmy nasze projekty, przesunęliśmy nasze projekty do przodu związane z projektem stomatologicznym. Głównie udało nam się również uzyskać w zasadzie kupić spółkę w obszarze stomatologii Deventi, która robi równie innowacyjny na skalę światową projekt związany ze skanerem 3D automatycznym, nieręcznym całej naszej szczęki. W związku z tym rozszerzyliśmy nasz obszar w stomatologii, w naszych projektach. Realizujemy nasze ambitne projekty, które realizowaliśmy do tej pory. Zdobyliśmy zaufanie rynku prywatnego, inwestorów prywatnych. Otrzymaliśmy nagrody. W związku z tym ten rok był wyjątkowym rokiem dla nas.
A jeśli chodzi o taki najważniejszy moment w firmie dla ciebie?
Najważniejszym momentem to rzeczywiście było to uzyskanie tego zaufania. Najważniejszym też momentem to był moment, kiedy okazało się, że nasza firma jest firmą komplementarną, że każdy z współzałożycieli, Andrzej Trznadel, Zenon Szczepaniak, ja w swojej skromnej osobie, jest na swoim miejscu. Ta świadomość, że się prowadzi, zawsze wiedziałem, że to jest ciekawa firma na rynku polskim, ale ta świadomość, że mamy firmę, która odniesie sukces, ponieważ jest łatwa w prowadzeniu, sama się prowadzi, ma bardzo mądrych ludzi u siebie. To było najważniejsze. To najważniejsze i ten feedback z rynku, zwłaszcza inwestorskiego, prywatnego, że jesteśmy ciekawą firmą, że robimy ciekawe rzeczy, rzeczy, które są potrzebne. Feedback też z rynku klientów naszych, z rynku stomatologicznego, że są zainteresowani naszymi wyrobami. Proszę sobie wyobrazić, że na początku masz pomysł, chcesz coś zrobić i nagle on się okazuje, wiesz, że on jest dobry, ale nie wiesz, co z tego wyjdzie. Nagle się okazuje, że jest potrzebny. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, ponieważ to daje skrzydła do kolejnego działania. Więc to jest takie dość miękkie, a to było najważniejsze. Oczywiście rzecz twardych, to bardzo istotne było <clears throat> zarejestrowanie kapitału, przygotowanie spółki do wejścia, do przekształcenia spółkę akcyjną. Jesteśmy teraz w toku. Podpisanie umowy z domem Navigator, podpisanie umowy z Wojskową Akademią Techniczną, również bardzo istotny kamień milowy, bariera zaufania takiej dużej instytucji, która zajmuje się fizyką, którą bardzo szanuję, rektora również szczególnie darzę dużym, dużym szacunkiem, podpisanie umowy z Wojskowym Instytutem Medycznym, z UMED-em, więc w związku z tym wydarzyło się bardzo wiele zdarzeń, które podniosły nas prestiż, ale najważniejsze dla mnie to jest ten obszar miękki.
Zawsze mnie interesuje, kiedy rozmawiam z przedsiębiorcami, z osobami, które zarządzają firmami, czy oprócz powodzeń bywają także jakieś niepowodzenia.
To oczywiście, że tak. <laughs> Oczywiście, że tak. Oczywiście jest mnóstwo niepowodzeń po drodze, ponieważ życie jest normalne i musimy te problemy rozwiązywać. Jednym z niepowodzeń na przykład ja miałem plany jako zarządzający tą spółką ukończyć kolejne badania kliniczne. Pojawiła się ustawa, legislacja w zeszłym roku, która nam to uniemożliwiła.
Chcieliśmy wejść na giełdę w zeszłym roku, mieliśmy takie plany. Pojawiła się wojna w Ukrainie, w związku z tym nasze plany musieliśmy przełożyć na ten rok. W związku z tym było kilka niepowodzeń, ale te niepowodzenia nie miały istotnego wpływu nie były kluczowe, nie zatrzymały działania spółki. Na szczęście.
Może to też o to chodzi w niepowodzeniach, żeby je traktować jako doświadczenie, jako lekcję do przyszłych lat, w których można wykorzystać właśnie to, co się wydarzyło w poprzednich latach, co się nie udało, żeby to trochę poprzekształcać i ruszyć już ze świeżą energią.
Tak to traktujemy. Rzeczywiście, bo nie mamy jakiegoś dużego smutku, dużej żałoby po niepowodzeniach. One po prostu są. Każdy je ma. Cieszymy się z sukcesów i to nam się udaje. Też ciekawe tak naprawdę jest to z punktu widzenia też naszej spółki, że u nas się dobrze pracuje. Nasi pracownicy są zadowoleni z naszej pracy. My jesteśmy z nich zadowoleni. W związku z tym te wszystkie niepowodzenia, które się pojawiły, one szybko, ten smutek szybko mija. Są nerwy, ale one są krótkie. Nie jest to rozpamiętywane.
To w takim razie jakie plany na 2023 rok?
Po pierwsze wejść na giełdę w 2023 roku, co obiecaliśmy naszym inwestorom. Po drugie jeszcze bardziej się rozwinąć, zrobić pierwszą komercjalizację naszych produktów, prawdopodobnie materaca i projektów stomatologicznych i przejść kolejny etap, kolejny level w naszej organizacji, który pozwoli nam na wyjść poza Polskę, bo to jest nasz cel, ponieważ jesteśmy spółką, moim zdaniem, jak i też zdaniem moich kolegów, przyjaciół, międzynarodową w zasadzie i musimy wyjść z tego strefy komfortu, jakiej żyjemy tutaj w Polsce, komunikować się z Polską, musimy wyjść na Europę z naszymi produktami, z naszymi działaniami, ponieważ nie mamy z czego wstydzić. Naprawdę jesteśmy innowacyjną organizacją, która nie ma żadnych kompleksów na rynku międzynarodowym.
No to na zakończenie naszej rozmowy powiedz jeszcze, jaka jest misja firmy.
Misją firmy jest poprawianie wyrobów medycznych, czyli badań, budowanie rozwiązań, może tak teraz tak szybko, szybko, szybko myślę, budowanie rozwiązań, które pozwolą mierzyć parametry życiowe non-stop w sposób bezinwazyjny i długoterminowy.
Brzmi bardzo imponująco. To trzymam kciuki, żeby wszystko się w 2023 roku udało. A takie twoje prywatne marzenie jako prezesa?
Przyszłościowe, nie musi być na przyszły rok, może być na najbliższe dziesięciolecia. No to już wiem, że wyjście na rynek zagraniczny. Na tym ci bardzo zależy, ale co jeszcze?
Żeby się nie zmieniła moja firma. Żeby się nie zmieniła, żeby ona się rozwijała, ale żeby zarówno atmosfera, przy zwiększeniu ilości osób, jak i produkty, ale żeby to zostało przez wiele, wiele lat, bo się pracuje z tymi ludźmi, z tym zespołem w takich warunkach bardzo, bardzo komfortowo.
Żeby co? Nie zmieniła. No to tego ci życzę w takim razie na cały 2023 i przyszłe lata.
Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Robert Gromada, prezes firmy MediSensonic, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, był moim Państwa gościem. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.